Na pewno pierwsze mecze są ciężkie, jeszcze w szczególności z drużyną z Krosna. Nie lubimy <laughs> grać pierwszych meczy. Zawsze te mecze są ciężkie, trochę nerwowe. Udało nam się dzisiaj wygrać, w sensie udało, zrobiliśmy to. Byliśmy lepszą drużyną, musieliśmy trochę jakby opanować nerwy, powstrzymać trochę swoje chęci zdobywania punktów na zagrywce. Przytrzymaliśmy trochę zagrywkę, zagraliśmy lepiej w bloku. Drużyna z Karpat miała jeszcze trochę tam problemów zdrowotnych, także to też tam trochę pomogło. No ale co, no, każdy ma swoje problemy, także nie patrzymy na innych, staramy się grać jak najlepiej i dzisiaj wygraliśmy. Już są najlepsze drużyny. Kto wygra w danym meczu, decyduje dyspozycja dnia. Dyspozycja dnia i ten, kto będzie bardziej trzymał założenia taktyczne. Wiadomo, drużyny już wiedzą o sobie bardzo dużo, bo każdy ma na pewno dojścia do naszych poprzednich meczy, my mamy dojścia do meczy innych drużyn. Także teraz trzeba przeanalizować, odpocząć i jutro walczyć o wygraną. Bardzo miło otrzymać wyróżnienie indywidualne, ale wiadomo, że bez kolegów z zespołu to by się nie udało, dlatego ja dziękuję wszystkim. Każda moja indywidualna nagroda, że tak powiem, dzielę między wszystkich zawodników, nie tylko tych na boisku, ale również w kwadracie, między trenerów, bo wszyscy się przyczyniają do zwycięstwa. Razem wygrywamy, razem przegrywamy, dlatego gratulacje dla całej drużyny. Na pewno drużyna z Warszawy jest bardzo dobrze przygotowana, mają bardzo dobrego trenera. Taktycznie drużyna jest bardzo dobrze poukładana, a na dodatek, no nie oszukujmy się, hala w Warszawie jest jaka jest, tak? Każdy widzi, niska, w pewnych miejscach jest trochę ciemno, ale przyjemna do grania po prostu. No mają ten handicap, że cały sezon tu trenują, wiedzą każdy, znają każdy kąt, wiedzą, jak te piłki reagują, bo trochę inaczej się odbijają, tak? Musimy jeszcze poznać, kiedy brać piłki w przyjęciu, bo bardzo dużo autów dzisiaj kupiliśmy na pewno, no, ale to przyjdzie z czasem, także mamy jeszcze 3 mecze przed sobą. W każdym meczu będziemy dawać z siebie 100%, żeby awansować do pierwszej ligi.